Poranna kawa z Prackim.
Czy zima to mało światła, krótki dzień i czas obniżonej aktywności? Odkryj swoje wewnętrzne światło. Wykorzystaj każdy dzień na poprawę życia. Uprawiaj aktywność duchową w wystarczających dawkach. Zimowy maraton transurfingu. osiemdziesiąt dni transformacji. Przygotuj się na ekscytującą podróż do świata pozytywnych możliwości z naszym zimowym maratonem transurfingu. Co oferujemy? osiemdziesiąt dni przesłań. Odkryj moc przestrzeni wariantów i naucz się, jak kształtować swoją rzeczywistość w harmonijny sposób. Prognozy. Codziennie inspirujące prognozy, które wprowadzą Cię w pozytywny nastrój i zachęcą do działania. Hasło dnia. Skup się na kluczowym przesłaniu, które pomoże Ci odnaleźć wewnętrzny spokój. Amalgamat dnia. Technika transurfingu, która umożliwi Ci wyciszenie umysłu i pomoże z dystansem spojrzeć na rzeczywistość. Ciesz się wspaniałą zimą w tym roku. Odnajdź radość w drobnych rzeczach i pozwól sobie na chwilę relaksu w tym magicznym czasie. Dołącz do nas i przekonaj się, jak transurfing może zmienić Twoje życie na lepsze. Ta zima będzie kolorowa i nasycona. Odkryj nieograniczone możliwości, które czekają na Ciebie w przestrzeni wariantów. Napisz na maila marcinpracki małpa gmail kropka com. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Razem stworzymy niesamowitą społeczność, która wspiera się nawzajem w drodze do dobrego życia. Koszt inwestycji w ten osiemdziesięciodniowy projekt to złoty pięćdziesiąt dziennie, czyli w sumie sto dwadzieścia złotych. Zapraszam, Marcin Pracki, Technologia Celu. Dzień dobry. Byłoby rzeczą nietaktowną i chyba nawet bezsensowną, gdyby udawać, że nie mamy przedednia Wigilii. W zasadzie Wigilia to jest przeddzień Bożego Narodzenia, a my tutaj mamy Wigilię Wigilii dzisiaj. Taki przeddzień. Podejrzewam, że większość z nas zaangażowała się już na całego w przygotowania do dnia jutrzejszego.
I nieraz wydaje się, jakby ten dzień jutrzejszy, ta wieczerza wigilijna miała być ukoronowaniem naszego życia, a przynajmniej roku, przygotowania do tego, co ma nastąpić i nastawienie na to, że to jest takie cudowne, wspaniałe i niepowtarzalne, a to, co dzieje się w tej chwili przed tą wieczerzą wigilijną, to takie po prostu zmierzanie do tego niesamowitego efektu, który ma wywrzeć na nas i na innych jutrzejszy wieczór. Jest to klasyczne zawyżanie ważności i w efekcie może się okazać, że w ostatniej chwili obrus wcale nie będzie taki biały jak trzeba. Być może będzie wpadał troszeczkę w ekru albo kapnie odrobina barszczyku i on już miejscowo zmieni swoje zabarwienie. A może się okazać, że nie do końca wyjdzie nam ten barszczyk taki, jak powinien być, albo coś jeszcze innego nam nie do końca wyjdzie i praktycznie wszystko nam się zawali. Tymczasem to bardzo fajnie, że zwracamy uwagę na tę atmosferę świąteczną, że nam się podoba. Nie jestem wzorem cnót wszelakich i nie byłoby dobrym pomysłem proponować wam robić tak jak ja, na zasadzie skoro u mnie to się sprawdziło, to u was też. Ale nie wiem, co u was się sprawdzi, dlatego po prostu wam powiem, co się sprawdza u mnie i jakie podejście mnie osobiście bardzo cieszy. Nie podchodzę do Wigilii i w ogóle do świąt jako do ukoronowania roku i do czegoś takiego, co musi być idealne, a wszystko, co się dzieje dotychczas, zwłaszcza w ostatnich dniach przed świętami, musi prowadzić do idealnego uwieńczenia właśnie w postaci tego, że się spotykamy i zasiadamy przy stole. Jest to jeden z wielu dni. I też staram się nie przeginać w drugą stronę na zasadzie ach, święta to sobie gdzieś tam ktoś wymyślił i tylko chodzi o komercję i w ogóle to jest dzień jak każdy inny i w ogóle nie ma co go wyróżniać. Wyróżniam, zresztą ja wyróżniam każdy dzień, ale uwielbiam tę atmosferę i podobają mi się święta. Z tym, że wszystko, co robię w ramach przygotowania do świąt, i do Wigilii jako takiej traktuję już właśnie jako przedsmak. Czyli nie na zasadzie, że teraz to są żmudne przygotowania, niespecjalnie mnie one cieszą, no ale w imię tego, co nastąpi jutro, warto podjąć ten tytaniczny trud. Nie. Cieszy mnie już choinka, światełka. Światełka bez choinki w innych miejscach. Cieszy mnie zapach świerku wydostający się z dyfuzora. Cieszy mnie sam proces przygotowywania potraw na jutro. I doskonale wiem o tym, że przygotowuje się cały dzień albo kilka dni, a zmiecione to zostanie ze stołu i z talerzy w ciągu kilku minut albo powiedzmy godziny czy dwóch. I bardzo dobrze, bo nie jest najważniejsze to, żeby wszystkim smakował mój bigos, chociaż po prostu nie ma takiej opcji, żeby nie smakował, dlatego że jest ekstremalnie i wręcz nierozsądnie dobry, ale obrus wcale nie musi być najbielszy na świecie. Barszcz nie musi być najczerwieńszy. Potrawy wcale nie muszą być najsmaczniejsze i lepsze niż u ciotki Zochy. Najważniejsze jest to, że się cieszymy, że się spotykamy i że jest fajnie. Nie na zasadzie, że musi być po prostu idealnie, bo ktoś coś palnie, ktoś się na kogoś może obrazi, rzuci focha, ktoś może zachowa się i popełni jakieś faux pas. Wszystko się może zdarzyć, ale po prostu jest ta fajna atmosfera i tak czy inaczej nic nie jest w stanie wyprowadzić mnie z tego poczucia odświętności. Niezależnie od wszelkich okoliczności, nie ma sensu zawyżać potencjałów ważności czegokolwiek. Jest to jeden z wielu cudownych, wspaniałych dni naszego życia. I bardzo dobrze, że panuje odświętna atmosfera. Niech ta odświętna atmosfera zostanie zaadaptowana i przedłużona na kolejne dni, tygodnie, miesiące. Za chwilę będzie nowy rok. Będziemy świętować Sylwestra. W międzyczasie też mamy poczucie odświętności, też można coś fajnego upitrasić i przygotować się do obchodów, żeby wzmóc tę odświętność i poczucie fajności życia. Potem mamy karnawał, potem będziemy mieli jeszcze Wielki Post i Wielkanoc, a potem Dalsze, wspaniałe, cudowne życie, którym warto się cieszyć i które może być dla nas świętem. Zasadniczo to poopowiadałem wam dzisiaj trochę o niczym, trochę o takich głupotkach, szczególikach, pierdołkach, ale ogólnie chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Nie ma co zawyżać ważności samego zdarzenia jutrzejszego, a pamiętać o tym, że jest to wycinek naszego wspaniałego, cudownego, odświętnego życia. Życzę wam wszystkiego dobrego. Życzę wam miłych, wesołych, zdrowych świąt, a jeszcze przed Nowym Rokiem spotkamy się na pewno na fajnym rytuale i jeszcze zdążę wam poskładać trochę życzeń. Pamiętajcie o tym, żeby kupować drugą część mojej książki Technologia Celu, a jak ktoś nie ma pierwszej części, to też w dobrym guście jest uzupełnienie tego braku. Piszcie do mnie w tej sprawie na marcin pracki małpa gmail kropka com. No i od dwudziestego pierwszego już trwa maraton zimowy, całkiem inny od jesiennego, maraton zimowy Technologii Celu. Można do niego jeszcze dołączać. Po prostu w swoim tempie się go ukończy, bo on będzie obsługiwany po zakończeniu oficjalnym, więc piszcie marcin pracki małpa gmail kropka com w tej sprawie. Teraz wracamy do obowiązków, przygotowań, sprzątań, końcówek wszystkich naszych działań przygotowawczych do kolejnego wspaniałego, cudownego dnia naszego życia. Dbajcie o siebie. Do następnego razu.
Niech się wiedzie, niech się dzieje, niech was lubi rzeczywistość. Powodzenia wiatr niech wieje, niech energia będzie czysta.
Zamiar niech was zawsze wspiera, niech intencja działa szybko. Wszystkie drzwi niech wam otwiera, miłość niech otula wszystko.
Światło w sercach niech rozbłyska, jak gwiazda w noc. Niech nadzieja wciąż się zbliża, niech prowadzi was jej moc. Niech się rodzi was radość, jak potrzebna cicha pieśń. Niech wspólnota daje siłę, niech się dobro w świecie szerzy. Światło w sercach niech rozbłyska, jak gwiazda w grudniową noc. Niech nadzieja wciąż się zbliża,
Niech prowadzi was jej moc.